Skoro ryż wzbudzał tyle emocji, to aż strach pomyśleć, jak się zakończy dzisiejsze zadanie.
Dzień dobry. Dzień dobry. Zobaczcie, co natura mi przygotowała.
Ryby.
Brawo wy.
Już myślałam, że nie.
Piękne ryby, świeże, musicie wyfiletować sami.
I co wy na to?
Nie znam się zupełnie na rybach ani na filetowaniu.
Filetowanie masakra.
I musicie wykorzystać tę rybę do przygotowania sushi. Będziecie pracować indywidualnie.
Serce mi na chwilę po prostu stanęło.
Nie zepsujcie mi ryby.
Wpadłam w panikę po prostu, bo wiedziałam, że tego nie będę potrafiła zrobić.
Czy wszystko jest jasne? Tak, szef. No to pach. Do roboty. Powodzenia.
Be. Dla mnie to jest czarna magia. Przeraziło mnie to strasznie i na początku było we mnie przerażenie.
Ojku, będę śmierdziała tym rybsztalem później.
Przepraszam, muszę. Pożygam.
O, chodź, kochana.
Dziś poznamy różne sposoby filetowania ryb.
Ej, ja nie umiem filetować ryby.
Sposób pierwszy na flirt.
Odcinasz tutaj?
Od razu tym nożem, czy mogę tym?
Nie, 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 to za chwileczkę sobie.
Dobra.
Chodzi o to, żebyś odcięła tutaj przy płetwie.
W sumie nie wstydzę się tego, no nie, nie filetowałam takiej wielkiej rybuchy.
Powolutku, powolutku.
Chciałabym tylko spytać się, Jedno cięcie.
Jedno cięcie, robisz zęby.
Fajnie też mieć tą y, możliwość pogadania z szefem Robertem, ja go po prostu uwielbiam.
Ale mhm. dlaczego w dół tak mocno?
ja, ja, ja tak właśnie nie wiem, nie wiem.
Ale położ, ja trzymam twoją rękę.
No ujął tą moją rękę naprawdę.
Strasznie sztywną rękę trzymasz.
No właśnie coś, to, coś, coś ona wzięła, ta ręka.
Po prostu, no...
No musisz uwierzyć w siebie.
No właśnie, kurczę, nie wiem, co ja tej pewności siebie straciłam, czy co?
To musisz powycinać.
No bardzo mi pomógł.
Jak tutaj, dziewczyny? Kto jeszcze potrzebuje moja pomoc?
Szefie, rozumiem, że te ości...
Matko jedyno, co się podziało tutaj?
Nie wiem. Szef Martin przyszedł spojrzeć na nasze filetowanie. Ja oczywiście tutaj, że tak powiem, już się spociłam, bo dla mnie to jest czarna magia.
Miałaś tylko po prostu delikatnie pracować. Poprosiłem, mówiłem, jak potrzebujecie moja pomoc, wołajcie mnie cały czas. Nie tylko po prostu przyfiletowanie. To po prostu, no masakra. Masakra, naprawdę. Musisz po prostu teraz jakoś ratować. Weźmy to, krój na pół.
okay. Na pół cały, tak, tak, Pół, tak?
Będziemy... tak, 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 dokładnie. I będziesz delikatnie zimną wodą, będziemy to płukać i, na, i, i do giena składamy, dobra?
Dobrze, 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 dziękuję.
Tutaj masz tak, tutaj masz ości, które są klejone do brzuszka i tutaj będziesz miał kolejne od kręgosłupa.
mhm, Dobra.
Sposób drugi, na profesjonalistę.
W ogóle on tak napierdzielał to, że ja robiłem tutaj coś, patrzę, coś tam ma, robię tutaj coś, a on już nakładał.
Nie ukrywam, czułem się jak ryba w wodzie. Nie tylko konkurowałem z całą resztą uczestników, ale również z Domi.
No i jak Sushi Master?
Potrzebuję pomocy.
O co tu chodzi?
A ile lat pracujesz w sushi?
No dziesięć lat. Nie no, to nie
dziesięć lat!
Połowę więcej niż ja. Z takim doświadczeniem pomoc u szefa w filetowaniu ryby?
dziesięć lat i nie, i nie filetowałaś łosoś, to jest najłatwa ryba.
A może to tylko taka przykrywka?
A Dominika, słuchaj, ty chyba też pracujesz dziesięć lat w sushi.
Ja?
No patrz, jakie ładnie ci wyszło.
Szef, no miód na moje serce.
Tego potrzebowałam, naprawdę bardzo potrzebowałam tych słów od suszefa.
Kurde, dobra, to jadę.
Mam nadzieję, że tego nie spieprzę.
Kurde, ja pierdzielę.
Wyzwanie, ale też fajne doświadczenie.
Sposób trzeci na samuraja.
Jestem pewny siebie, bo zgrabnie władam nożem.
Nigdy tego nie wykonywałam, ale ja, ja byłam z siebie zadowolona i chyba to jest najważniejsze.
Sposób czwarty na filozofa.
Ale mi to nie idzie.
Wiem, czego nie wiem, jeżeli chodzi o filetowanie ryb.
Czas w ogóle leci jakoś tak y, strasznie szybko.
Niebiescy?
Tak, szef.
Tak, szef. Pięć minut na przygotowanie ryby.
Tak, szef.
Tak, szef.
Niby jest dwadzieścia minut.
Niebiescy?
Tak, szef. Tak, szef.
Trzy minuty wam zostały.
Tak, szef.
A te dwadzieścia minut mija po trzech minutach.
Niebiescy?
Tak, szef.
Tak, szef.
Została wam ostatnia minuta.
Dzięki, szef.
Dzięki.
Dzięki, szef.
Jak robisz?
Łyżką, szefie.
Dobra, bardzo dobrze. Pokaż mnie to. Pokaż, pokaż, jak robisz. Brawo.
Dziękuję.
Niebiescy?
Tak, szef.
Tak, szef.
Kolejna część zadania.
Lecimy, lecimy, lecimy! Vamos, vamos, vamos!
Zadanie polega na tym, by własnoręcznie przygotować dowolny talerz sushi w ciągu dwudziestu pięciu minut.
Fajnie było odetchnąć w końcu w indywidualnych zawodach.
Czuję ogromną ekscytację. Koncepcję w głowie mam, więc jestem dobrej myśli.
Presja czasu jest straszna, nawet po piętnastu latach pracy na kuchni człowiek odczuwa, jak mu się palą nogi.
Mam dobre przeczucie, aczkolwiek za mną jest dwóch zawodowych sushi masterów.
Stoicki spokój, krok po kroku wiedziałem, co chcę zrobić.
Ja sobie poradzę, ja wiem, co ja potrafię na kuchni.
Pamiętajcie, że wiesz, nie, że niby indywidualnie, ale dzisiaj też drużynowo, nie? Żebyśmy się wspierali.
Chce ktoś ogórka? Bo mam nadstanek coś.
Ja chętnie.
Tobie, bierz ode mnie tutaj.
Ja jak coś wzięłam sezam, tak?
Masz ryż, tak?
Mam ryż.
Byłem dumny ze współpracy ze zespołowej. Mimo wszystko była jakaś rozmowa.
Wiecie, gdzie jest ryż? Tutaj mamy.
Weź sobie tylko, żebyście mi zostawili, bo ja chcę ten, nie?
Gramy fair i gramy też razem.
No tak, idziemy dzisiaj na nagrodę.